Przyszła wiosna do niedźwiedzia, zbudź się, misiu, zbudź.
Dziś historię wam opowiem, która w lesie się zdarzyła. Przyszła wiosna po cichutku i jeżyka obudziła. Jeżyk oczka swe otworzył, porozciągał łapki obie, z kupki liści się wygrzebał, do niedźwiedzia poszedł sobie.
Bo niedźwiadek i jeżyk to najmilsi przyjaciele. Wszyscy przecież w lesie wiedzą, że przeżyli razem wiele. Gawra misia była blisko, jeżyk pobiegł. Już z daleka słychać misia, który bardzo głośno chrapał.
Wstawaj, misiu! Wiosna przyszła! Szkoda czasu już na spanie. Zima wreszcie sobie poszła. Już świerszczyków słychać granie.
Ale niedźwiedź spał tak mocno, że się wcale nie obudził. Jeżyk szarpał go za ucho, bardzo przy tym się natrudził. Krzyczał, tuptał, hałasował, ale na nic to się zdało, bo w tej gawrze pod kołderką dobrze się misiowi spało.
Nie dam rady. Potrzebuję skądś pomocy, bo obudzić tego śpiocha chyba nie jest w mojej mocy.
Wyszedł z gawry bardzo szybko i rozgląda się dookoła.
Hej, ratunku! Hej, pomocy!
Jeżyk bardzo głośno wołał. Z łąki gdzieś nadleciał motyl, bardzo pięknie ubarwiony, a że dużo było kwiatów, więc był wielce rozbawiony.
Czemu krzyczysz, mój Jeżyku? Czy coś ci się przytrafiło? Jeśli mogę ci w czymś pomóc, bardzo, bardzo by mi miło było. Niedźwiedź śpi i wstać nie może. Budzić go już próbowałem, ale mi się nie udało, chociaż bardzo się starałem. Jak ci pomóc? Umiem robić bardzo mało. Skrzydłem, skrzydłem mogę go łaskotać. Może to by zadziałało?
I próbował mały motyl łaskotkami misia zbudzić. Bardzo długo to już trwało, więc zaczęło go już nudzić. Więc odleciał w dal motylek, machając swymi skrzydełkami.
Misio dalej spał w najlepsze, zachwycony swymi snami. Jerzyk znów pomocy szukał, biegał gdzieś między drzewami. Spotkał żabę nad jeziorem, gdzieś pomiędzy szuwarami.
Co się stało, drogi Jeżu? Czemu krzyczysz przez pół lasu?
Żabko droga, tak bardzo cię proszę, pomóż mi obudzić misia.
Ale ja dziś nie mam czasu. Pierwszy koncert mam wieczorem. Dużo gości zaprosiłam. Po południu z przyjaciółką się na próbę umówiłam.
Jerzyk długo żabę prosił i tłumaczył, co się stało. W końcu żaba się zgodziła, chociaż czasu miała mało.
W żabim świecie na pobudkę jeden sposób wciąż panuje. Niedźwiedź się na pewno zbudzi, gdy go żabka pocałuje.
No więc żabka całowała, bardzo tym przejęta była. Nic niestety nie wskórała, choć całować potrafiła. Biedny Jerzyk poszedł dalej, tam, gdzie słychać ptasie trele.
Nie mam czasu.
Nagle patrzy, o, skowronek, który zna piosenek wiele. Gdy skowronek się dowiedział, co się niedźwiedziowi stało, tak powiedział.
Myślę sobie, że melodii znam niemało. Jak zaśpiewam coś dla misia, to na pewno zaraz wstanie. Nic się nie martw, mój Jerzyku, lepiej zrób mu już śniadanie.
I skowronek śpiewał pięknie i choć starał się ogromnie, misio nadal spał w łóżeczku, bardzo mocno, nieprzytomnie.
Nie dam rady, w gardle mnie już strasznie drapie. Głośniej śpiewać już nie umiem, a on dalej w łóżku chrapie.
I znów Jerzyk ruszył w drogę i pomocy wszędzie szukał. Znalazł ul. Nie myśląc długo, mocno w drzwi ula zapukał.
Może ty wymyślisz, pszczółko, jak obudzić ze snu misia, choć już wielu próbowało i budziło go już dzisiaj.
Pszczoły trochę pomyślały, a że mądre bardzo były, wiele czasu nie minęło, zaraz sposób wymyśliły.
Słuchaj, jeżu, nie ma sprawy. Zbudzić misia ja spróbuję. Lecz nie będzie to przyjemne. Żądłem swoim go ukuję.
Jerzyk troszkę się przestraszył, bo wiadomo, że to boli. Ale po namyśle stwierdził, że obudzić misia woli, niż wciąż czekać, aż on wstanie, bo zbyt długo to już trwało, a budzenie w inny sposób do tej pory nic nie dało. Pszczoła się przygotowała, żądło swoje naostrzyła, a że skóra misia gruba, bardzo mocno żądło wbiła. Druga pszczoła jej pomaga, w trudnej pracy bardzo wspiera. Teraz misio się obudzi, duma pszczółki już rozpiera.
Ale misio nawet nie drgnął, chrapnął może trochę głośniej. Za to jeż zaczął płakać z wielkim żalem, tak żałośnie.
Nic niedźwiedzia nie obudzi. Przyjaciela swego stracę. Zasnął snem tak mocnym. Chyba już go więcej nie zobaczę.
Płakał Jerzyk bardzo głośno, pszczółki także zawodziły. Słysząc taki głośny lament, pani Wiosna się zdziwiła.
Co tu się takiego dzieje? Czemu tak bardzo się smucicie? Przecież zima sobie poszła i jest spokojne życie.
Pani Wiosno, niedźwiedź chrapie i jak zimą śpi wciąż sobie. Wszyscy go obudzić chcieli, może uda się to tobie.
Wiosna ciepłem swych promieni otuliła misia szczelnie. Na to wszystko patrzył jeżyk, muszę przyznać, bardzo dzielnie. Blask promieni raził w oczy, w gawrze jasno się zrobiło. Ciepło wiosennego słonka misia ze snu obudziło. Misio wstał, Rozciągnął łapy, ziewnął jeszcze raz szeroko, przetarł łapą najpierw prawe, potem lewe swoje oko.
Czyżby wiosna już nadeszła? Słychać, słychać już granie świerszczyka. Chyba bardzo mocno spałem. Nie słyszałem, jak budziła.
Niedźwiedź budzik miał w kąciku, od wiewiórki pożyczony.
Wiem, dlaczego nie zadzwonił. Przecież nie jest nastawiony.
Gdy się wszyscy dowiedzieli, że niedźwiadek wstał z posłania, w gawrze zaraz się zebrali, zaczął się czas świętowania. Skowronek śpiewał, motyl latał, pszczoła z całych sił brzęczała, żaba z wielkiej swej radości wszystkich wkoło całowała.
Pani Wiosna z boku stała, bardzo z nimi się cieszyła, jednak pracy dużo miała, więc się cicho oddaliła. Poszła dalej w świat szeroki, pewnie inne misie budzi. Ciepłem słońca, śpiewem ptaków cieszy serca wszystkich ludzi.
Wiosna, cieplej przywieje wiatr, wiosna, znów nam użyło lat, wiosna, wiosna wkoło ludzkie łzy. Śpiewa skowronek nad nami drzewa, strzeliły pąkami wszystko, kwitnie wkoło i ja, i ty.
Dziękujemy Wam bardzo, dzieci. To była bajka specjalnie dla Was o śpiącym misiu.
Wszystkiego co najlepsze. Dużo zdrówka, szczęścia, spełnienia marzeń oraz wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. I kochani, nie zapomnijcie w lany poniedziałek oblać tatę i mamę oraz
I siostrę.
I to dużo.